Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem mikiGames, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie kontynuację serii Brązy Atakują. Pewnie pamiętacie tą serię, ale dla tych, którzy nie pamiętają tej serii, chodziło w niej o to, że po prostu skupowałem zawodników z danego państwa, którego wy w komentarzu pisaliście. Na przykład, nie wiem, Austria. No to dobra, Austria została wybrana, skupuję brązowych zawodników z marketu na swojej pozycji i rozgrywam dwa mecze albo jeden mecz head to head. Dzisiaj sobie wybrałem, przepraszam, nie, tu weszłem, wybrałem sobie Argentynę, już wam pokazuję skład Argentyny, a tak by the way, tak wygląda mój składzik, mój główny, moi drodzy, robi wrażenie moim zdaniem. Wszyscy zawodnicy są z Football Freeze. Moi drodzy, naprawdę fajnie to wygląda. Fajnie mi się to udało złożyć. 147 overall, prawie 150. I naprawdę mega, mega fajnie się ten składzik prezentuje. Dajcie znać, jak wam się składzik podoba, jaki wy macie overall na koniec FIFA, czy będziecie mierzyć jeszcze wyżej. Aha, miałem w ogóle aktywować ten skład. Zapomniałem. Także tak prezentuje się składzik z Argentyny. Oczywiście overall 81, bo są na swoich pozycjach i mają tam jakieś skill boosty na 11, na 12, 5, 12, 10, 11, 9, 9. No prawo obrońca akurat nie ma skill boosta. No i bramkarz plus 12, także 81 overall. Myślę, że nie powinno być cienko, jeżeli chodzi o ten overall, więc przechodzimy do Division Rivals. No i gramy sobie, moi drodzy, head to head. Więc zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeśli chcecie kolejny odcinek z Brąza Atakuje, napiszcie w komentarzu daną narodowość, państwo. No i po prostu wybiorę. Będzie dużo komentarzy. Nie! Nie, jaki fail! Nie wierzę, nie dałem Sell Active tego składu. No nie, jaki fail, nie wierzę. Dobra, zagrałem sobie ten jeden mecz tym głównym składem. Kurczę, no zapomniałem dać Sell Active, moi kochani. Kurczę, no trzeba zagrać tym składem, nie wyjdę przez meczu. W sumie się nie da wyjść za bardzo, bo nie ma tu jak wyjść. No trudno, no zdarza się, słuchajcie, taki błąd, ale zagrałem sobie tym składem. Ale powiem wam, naprawdę fajnie się tym zespołem gra. Naprawdę są mega zwinni, mega szybcy i naprawdę się fenomenalnie gra. Ndombele 109 overall. Wczoraj go bodajże trafiłem właśnie z tych snowball, tych tokenów, czyli tych śnieżek. I naprawdę też daje robotę. Wszyscy w ogóle zawodnicy są fenomenalni pod tym względem.
Więc powiem wam, że mega fajnie się tym składem gra. Także taki fail, słuchajcie, no mam nadzieję, że wybaczycie taki fail, ale zdarza się, ok, mamy Ziyecha. W ogóle Ziyech ma fajny, fajny skill move, zobaczmy, czy się uda go zrobić. A niestety się nie udało. Pokażę wam w meczu, jak wygląda ten skill jego. Skill move, można powiedzieć. Ok, mamy Ndombele, Ndombele, patrzcie, to jest ten skill. Ten mega mi się podobał, fajnie w ogóle można jakieś akcje z nim zrobić. Jakiegoś bramkarza fajnie ograć albo obrońcę. To bardzo fajne, satysfakcjonujące, można powiedzieć. Fajnie to wygląda. Przechodzimy Ziyech. Lecimy, lecimy. Zakaria może strzał z dystansu. Aj, Zakaria. Ładny strzał. Bramkarz też wykazał się fajną interwencją, można powiedzieć. No i mamy pyk. No i pięknie Zakaria 110 overall, moi drodzy. 110 rank up na 3. Więc <clears throat> ten overall idzie do przodu. Idzie do przodu, to mnie mega cieszy, bo jak ten wyższy overall, tym lepszą nagrodę na kolejny sezon. Więc to jest bardzo, bardzo spoko. Lecimy. <clears throat> Trzeba tą piłkę odebrać <clears throat> jak najszybciej. No i tutaj błąd przeciwnika. No i przyjmę piłkę Suarez przy piłce. Ndombele. Pyk. Pięknie ograł nas środkowy pomocnik. No i Santi Maxim do grania do Zakarii. Zakaria! A i bramkarz wykazał się kolejną piękną interwencją. Patrzcie, co ten bramkarz w ogóle robi. Patrzcie to. Wow, no. Nieźle tutaj się wykazał interwencjami. Owy bramkarz przeciwnika. Xavi przy piłce do N'Golo Kante. Też w ogóle ma fajny składzik przeciwnik, ale ma 89 bodajże tam był, więc nasz o wiele, wiele lepszy, ale widać, że potrafi grać. Widać, że ogarnia, że tak powiem, tą mechanikę. Okej, może ostatnia A nie, niestety. Chciałem powiedzieć, że może zrobimy ostatnią akcję, ale niestety tutaj sędzia zakończył. No i lecimy dalej, może troszkę przyciszę. Dobra, tak może będzie ok. No i dobra, Modric przy piłce do Zidana. W ogóle on ma Zidana ciągle w ogóle tylko z początku, że tak powiem. Okej, no i my to sobie tutaj szybko przyjmiemy piłkę. Wygrałem 2-0, ale kurczę, miałem grać tym składem, a zapomniałem dać Selective, czyli skład aktywny. A niestety tego nie zrobiłem, więc no zdarza się, co nie zdarza się. Santi Maxim w ogóle on też ma niesamowite uderzenie, mega bombę. Jak naprawdę już strzeli, to bramkarz nie ma szans, naprawdę nie ma szans. Chyba że jakimś cudem naprawdę, ale jak jesteś blisko, sam na sam z bramkarzem, jak Santi Maxim uderzy z pełnej petardy, to bramkarz nie ma szans tego obronić, naprawdę, uwierzcie mi, nie ma szans. Napiszcie, czy w ogóle macie go w składzie, bo chociaż nie wiem, czy zostanie to mnie do końca tego sezonu, Myślę, że tak, myślę, że tak. Chyba nie ma jeszcze do niego zastępcy, chociaż jest ten Firmino, gdzie właśnie można teraz go trafić, właśnie za te śnieżki. Ale ja go jeszcze nie trafiłem niestety. Niestety go nie trafiłem, a szkoda, bo taki Firmino też by był spoko. Zawsze by się Santi Maxima rank upy przyniosło właśnie na niego, a tymczasem jest 4-0, także przeciwnik za bardzo nie ma co tutaj do grania, że tak powiem. Więc myślę, że z tego względu, że już właśnie gramy ten jeden mecz, to tym składem Argentyny zagram sobie jeden mecz head to head, bo wiecie, po prostu już gramy tym składem. Nie chcę bardzo robić długiego odcinku, żeby wam czasu nie zajmować, że tak powiem. Ale dobra, tymczasem Santi Maxim, Santi Maxim może troszkę tutaj podamy. Pięknie, 110 overall. Sorka, że nie wypowiedziałem jego nazwiska, ale takie trudne nazwiska wolę nie wypowiadać, bo nawet za bardzo nie umiem. A nie chcę tutaj jakoś plątać w dzisiejszym odcinku. Okej, Pukas jakiś. Pukasas? Pukas? Nie wiem dokładnie, jak się go czytało. Nie pamiętam, okej, jeszcze ostatnia akcja, chociaż nie ostatnia, bo jest 82 minuta. Zakaria dośrodkowanie do Santi Maxim, patrz, jaki szybki Santi Maxim, pełna bomba. I pyk. 111 overall na dziewiątym rank upie. Strzela swoją, chyba bodajże trzecią bramkę, czyli chyba jego hat-trick. Chociaż nie wiem, nie liczyłem, czy ile on tam, może nie, czy ile on tam po prostu bramek strzelił. Okej, pyk do Ziyecha, Ziyech, pięknie, pięknie, no i tutaj strzał, tak jest. Mukhart, Mukhart, tak jest Mukhart, moi drodzy, strzela. No i okej, kończymy to spotkanie, moi drodzy, 7-0, no i teraz przechodzimy do tego głównego składu. Teraz na pewno nie zapomnę dać Sell Active. Przy okazji jakiś questik sobie zrobiliśmy. Odbierzemy sobie 10 skill boostów. Wiem, amator 3, ale po prostu nie gram head to head. Jakoś mi się, wiecie, nie chce za bardzo. No i dobra, damy teraz Sell Active. Przechodzimy na skład 81 Sell Active i mamy. Ok, przechodzimy do trybu head to head. No i moi drodzy, przy okazji może zgarniemy sobie gemy, jak nam się uda wygrać to spotkanie. Także przypominam, w komentarzu piszecie dane państwo, narodowość na kolejny odcinek. A ja spośród tych komentarzy, które będą się często pojawiały, wybiorę. No i nagram kolejny odcinek, ale oczywiście potrzebuję coinsy. Na razie, jak widzicie, mam 700 tysięcy, muszę posprzedawać takich zawodników. Właśnie, żeby tych zawodników kupić. Chociaż wiecie, brązy to są tanie, nawet za tę kwotę mi się uda całą jedenastkę kupić, mam nadzieję, no jest. 81 overall, skład Argentyny na 106 overall. Okej, Podolski, Merino jakiś.
Okej, no ma 25 tysięcy fanów, ma 107 overall. 106, przepraszam. Tak zobaczymy. No na skład 81, no zobaczymy, czy zdoła pokonać 100 setny overall, setny plus. Można powiedzieć, ok, już rozgrywa piłkę. Już miał taką pierwszą akcję przeciwnik, ale oczywiście udało nam się szybko jakoś wybrnąć z tej sytuacji. Ok, coś tutaj poróbmy, jakieś skillsy. Dobra, no już w ogóle jestem zdziwiony, że tak daleko doszliśmy w ogóle. Jeśli chodzi o ten skład. Dobra, jakieś podania mi spróbujmy. Pyk, no i może strzał z dystansu? Okej, na pierwszy strzał z dystansu. Widać, że te słabe strzały słabe mają ci zawodnicy, no nie da się ukryć, to są brązowi w końcu. Więc nie ma co tutaj się dziwić. Okej, przeciwnik napiera. Czy to będzie jego pierwsza bramka? Ale nie, nie, bo nasza obrona nie śpi, nasza obrona nie śpi. No i teraz mamy kontrę, pyk, pyk. Dogranie. Ładnie, ładnie, okej, pyk. Pyk. Ładnie podaniami, może strzał z dystansu, no nie, nie, nie. To nie miało prawa się udać. Chociaż jest ciągle 0-0, słuchajcie, więc no jestem troszkę zdziwiony, że taki skład, moi drodzy, w ogóle daje radę jakoś tutaj fajnie grać. Jakoś fajnie grać, naprawdę, jest spoko, jest spoko. Okej, no i teraz przeciwnik, coś czuję, że to może być jego akcja. Coś czuję, no i czułem i przeczułem, <laughs> słuchajcie, 0-1 przegrywamy. Ale tak i tak, na razie nieźle. Jest szansa na strzelenie bramki. Kto wie, może jakimś cudem by nam się udało wygrać. Spróbujmy może teraz jakoś podaniami zagrać. Jakoś to mądrze rozegrać. Aby po prostu strzelić jakąś bramkę, chociaż remis. Okej, pyk. Dobra, spróbujemy. Podanie. Ładnie. Teraz można na skrzydełko spróbujmy. Na skrzydło, pyk. Pięknie, no niestety. Niestety, ale plan był dobry. Plan był dobry, dobra. Cofamy, cofamy, cofamy. A defend, defend, defend. Nie, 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 nie. 0-2. 0-2 jest 45. minuta spotkania. Gonzales. Fajnie jego karta wygląda. Wizualnie. <clears throat> Dobra, lecimy. Jest 0-2, ale wierzę, że jeszcze coś zrobimy. Koniec pierwszej połowy. Przechodzimy do drugiej części tego spotkania.
No niestety, pierwsza połowa, chociaż nie wyszło tak po naszej myśli. No i tutaj w ogóle już totalnie nie przemyślałem tego zagrania, które przed chwilą zrobiłem. No i to może skutkować no niestety bramką przeciwnika, chociaż nie, spalony na szczęście był. Jakby nie było spalonego, to by było 3-0 dla przeciwnika. Niestety. Pyk. Jakiegoś podania mi trzeba ładnie rozegrać. Może jakaś kiwka, coś. Okej, nie, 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 nie. Dobra, myślałem, że już wyjdzie za linię. Okej, szukamy. Jest nas napastnik. Może strzał z pierwszej? Ajajaj. Niestety, no, bramka zbyt wysoki. Zbyt wysoki. I też lekki strzał z naszej strony. A dajmy teraz może, słuchajcie, na attacking. Zrobimy attacking. Pyk. Okej, mamy akcję jakąś. Pyk. No i teraz strzał, proszę. No nie, no te słabe strzały w ogóle. Jakby się nie przymierzy, tak jakby z dupy strzelał, naprawdę. Więc kurczę, no nie wygląda zbyt, zbyt dobrze, zbyt spektakularnie, że tak to mogę powiedzieć. No nie, no nie, no to spalony, no spalony powinien być. Ale nawet bez spalonego nasz bramkarz obronił. No nie, to jest w ogóle nieprzemyślane też. Chociaż plan był dobry, ale... No nie, no nie, tracimy bramkę, <laughs> tracimy bramkę. Nunes jakiś, Nunes, przepraszam. No nie. Cofnięty napastnik strzela bramkę, no niestety. Comebacku raczej tu w ogóle nie ma co mówić o comebacku. Totalnie, totalnie nie. Może no inna narodowość, lepsi zawodnicy będą, jeżeli wy oczywiście napiszcie w komentarzu tą narodowość. Może ta wasza narodowość będzie właśnie tą szczęśliwą. Pyk. No i pięknie, dawaj. Dawaj, dawaj. No nie, no nie da się, nie da się po prostu. Ci zawodnicy są za słabi, chociaż w FIFA Mobile 19 graliśmy tym składem, może nie tym, po prostu graliśmy jakimś składem brązowym i naprawdę grał się spoko. No i tutaj już formalność dla przeciwnika. Gonzalez z kolejną bramką 0-4. Ale przynajmniej jest plus, że chociaż pierwszy mecz był head to head. Pokazałem wam, jak ten składzik z Football Fleets gra. No to się nie liczy, to się nie liczy. Liczy się po prostu ten skład, którym teraz aktualnie gramy. To się liczy. No dobra, może chociaż jedną bramkę honorową. Tutaj powiadomienia, wybaczcie. No proszę, no może chociaż jedną, a nie jest 90 minuta, to kompletnie już koniec, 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 jeszcze. 0 do 5.
0-5, moi drodzy. To jest koniec, nie ma już nic, że tak to powiem. No, przegrywamy 0-5. Damy tutaj mu, nie wiem, GG, a chciałem dać GG, a nie uśmiechniętego gościa. Mogę? Tak jest, GG. Kurczę, te powiadomienia, dobra. Kończymy to spotkanie i tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Przypominam, piszcie w komentarzu dane państwa narodowość i wtedy spośród komentarzy wybiorę, no i nagram kolejny odcinek. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i wybaczcie, że troszkę tych odcinków jest mniej, ale to z tego względu, że no nie ma za bardzo aktualnie co robić poza tym eventem. Nie chcę ciągle wrzucać tego samego, ciągle tego samego. Ale jak już będzie nowy sezon, to obiecuję Wam, że odcinki naprawdę będą troszkę się częściej pojawiają. Mam taką nadzieję. Jeszcze raz Wam pokazuję mój składzik z Football Freeze. Tak się prezentuje. Dzięki serdecznie za oglądanie. Jeszcze raz powtórzę się, łapka w górę, zasubskrybowanie tego kanału i napisanie w komentarzu swojego państwa albo narodowość, jak to tam wolicie. Dzięki serdeczne, trzymajcie się do kolejnych materiałów. Mam nadzieję, że Wam się seria dalej będzie podobała, jak było to kiedyś. Dzięki serdeczne, trzymajcie się. Cześć!